No siema. Niektórzy mogą pamiętać, a niektórzy nie, że w 2020 roku było dużo takich memów o tym, że Adobe Flash ma umrzeć. I Adobe Flash to był taki program czy coś, że można było grać takie gry, co się grało w nie w gimnazjum na infie i że teraz w tym roku już nie będzie można grać te gierki, bo już nie będzie to działać. No i wtedy jak te memy były, to mi szkoda się zrobiło tych gierek i chciałem sobie pograć w nie, ale no później zapomniałem. I znowu sobie przypomniałem, że są takie gierki i tak chciałem sobie pograć, ale myślę, że już nie będą działać. I nie zgadniecie. O, wejdziemy sobie na stronę, gdzie jest dużo takich właśnie gierek. Giersownia, to pamiętam, dużo w to graliśmy na infie. O, i tutaj było dużo takich gier typu Flash. O, sobie na przykład włączymy, no tą sobie gierkę włączymy i zobaczcie, co jest. O, i zobaczcie, i gierka działa, normalnie wszystko jest, może trochę ucięte, nie wiem, ale działa gra. Możemy sobie wziąć nowa gra, start. O, i wszystko działa, wszystko fajnie, śmiga tutaj, nic się nie popsuło. Chowaj się. To akurat jest taka gra, że się te wkłada... Nie wiem, co to jest. No nie wiem, ta gra akurat mi się nie podoba. No ale chodzi tutaj wszystko. Można grać w gry, które kiedyś ktoś tam grał sobie i je lubiał. Ja na przykład lubiłem taką grę. To jest taka gra, że ma się dom i ten dom trzeba pilnować, bo jak zobaczycie, idą ludziki i klikamy na nie i oni umierają. Bo jak nie będziemy na nich klikać, to oni tutaj dojdą do naszego domu i zaczną go psuć. No i dlatego musimy ich zabijać. O, i oni tam sobie... Co jest? A, bo spacją trzeba przeładować. No i trzeba ich tam zabijać i jak ich tam zabijamy, to dostajemy pieniądze. O, aż stówę dostajemy za jednego. No umieraj. Mamy w tej grze dni i jak minie, tam będzie wieczór już, tak? To wtedy kończy się dzień. Zaraz zobaczycie. No, skończył się dzień. No i tu mamy jakieś ulepszenia. I to, co zarobimy, to możemy wydawać na te ulepszenia. O, możemy na przykład mieć więcej naboi. No, już nic nie kupię, dobra. No i mamy kolejny dzień. I znowu biegną ludziki i my mamy je zabijać. Także...
No dobra, kiedyś ta gra mi się bardziej podobała. No ale są też inne gry. Pamiętam, też była taka gra Co? Last Stand to było. No, znowu jakieś takie dziwne te. I to była taka gra o zombie. Wszyscy wiedzą, co to jest zombie. I tu jest w sumie to samo, co w tamtej grze, że trzeba pilnować sobie tutaj swojego domu. Tylko że się strzela do zombiaków. O, dobra, nie chce mi się. Znaczy to nie tak, że są tylko gry o układaniu klocków i zabijaniu przeciwników, żeby do domu nie weszli, bo były też takie gry typu, nie wiem, że się chodziło, pokażę wam jeszcze. O, gierka Feudalizm. Przewin się. No dobra, ta gra nie chodzi akurat. No ale widzicie, jest dużo tych gier, różne rodzaje są hazardowe, to nie. Strategiczne, wyścigi są nawet, można się pościgać. Cała lista gier jest i to wszystko za darmo jest. Nie wiem, coś bym pokazał w sumie, a może to? Zobaczcie tylko, jaka ładna grafika w tych niektórych grach jest. Normalnie jak prawdziwe. Weź babo, co to ma być? O, zobaczcie, jak w GTA normalnie. I to za darmo. I tutaj na przykład jest tak, że się ścigamy. Siup. No co jest? No dawaj, szybciej jedź. Tamten wyścig wygrałem, jakby ktoś pytał. Oprócz giercowni były też inne stronki z grami. Było na przykład gry.pl i tutaj też się grało w te gry. Zobaczcie, ile tych gier tutaj jest. Niektóre tak fajnie nawet wyglądają. O, co to? Impostor. O, widzicie, Among Us jest. Można sobie w Among Us pograć. Zobaczcie, i można sobie pograć w Among Us i nie trzeba płacić za niego nawet. O, jakoś dziwnie, tak bez głosowania.
O, przegrałem. No ale wiecie, o co chodzi. Także ja nie wiem, o co chodziło z tymi memami, że to miało nie działać, że Adobe Flash ma być zabity. Nie wiem. Wszystko działa, można sobie pograć. Jak macie ochotę sobie pograć, to możecie. No tam niektóre gierki mogą nie działać, ale to wiadomo. U mnie działa, mogę sobie pograć, ale mi się nie chce. Albo ktoś to sobie wymyślił po prostu, że nie będzie można grać, albo ktoś był dzbanem i chciał wszystkich ponabierać. Ja się nie nabrałem. Wy mam nadzieję też nie. Także to tyle. Idźcie sobie pograć, co tam chcecie. Elo.